Bez wody nic nam nie urośnie, niezależnie czy jest to przydomowy ogródek, czy też ogrodnictwo, niezależnie czy jest to cebula, czy też truskawka. Podlewać trzeba. A jak to wygląda na szeroką skalę, jak to wygląda w rolnictwie? O tym wszystkim w tym odcinku Agropogody. Piotr Popowski, zapraszam na program.
No jedziemy. A to prrr.
Panowie, bez nawożenia w zasadzie nie da rady, ale również nie da rady bez nawadniania.
Tak jak Pan tutaj wspomniał, przede wszystkim do rośliny jest potrzebne nawożenie i woda. A żeby roślina odpowiednia miała przyrost, to musi być i odpowiednia temperatura. Jeżeli jest za duża temperatura, to wtedy nie ma na przykład dłuższy czas opadów. Jeżeli tych opadów nie ma, to jest wskazane nawadnianie. U nas w Polsce jest bardzo mało rozpowszechniane jeszcze nawadnianie, gdzie w przyszłości, tak samo i w moim gospodarstwie myślę, że trzeba zakupić deszczownię i nawadniać.
A jeśli chodzi o nawadnianie, to bo nie jest to tak popularne w Polsce. Czemu?
Nawadnianie nie jest popularne w Polsce przede wszystkim dlatego, że jest drogie. Koszt założenia deszczowni, ale do tego jeszcze jest koszt prawne, czyli załatwienia operatów wodnoprawnych. Poza tym trzeba mieć dostęp do wody.
A jeśli mówimy o miesiącu czerwcu, to co w czerwcu nawadniamy?
W czerwcu najczęściej nawadnia się rośliny wymagające najwięcej wody w tym okresie i to jest dla nich okres krytyczny. Są to ziemniaki, warzywa, ale jeżeli będzie susza długo na polach, to wdzięcznie od, odwdzięczy nam się plonowaniem również inne uprawy, jak kukurydza, buraki, a nawet zboża.
Powiedział Pan o, o suszy, czyli jak długo musi być teren bez wody, żeby zacząć go nawadniać?
Wszystko zależy od tego, na jakiej ziemi, na jakiej glebie gospodarujemy, bo susza dla roślin jest krytyczna wtedy, kiedy mamy do czynienia z tak zwaną suszą glebową. Na glebie lekkiej, piaszczystej kilka, kilkanaście dni bez deszczu powoduje, że już mamy suszę glebową i jest potrzeba nawadniania. Na cięższych glebach, jeżeli jeszcze przedtem padało, może to być nawet dłuższy okres.
Polska należy do krajów o małych zasobach wodnych. Pod względem ilości wody na mieszkańca zajmujemy dwudzieste trzecie miejsce w Europie.
Wielkopolska i Mazowsze to są tereny, gdzie, gdzie opadów jest w Polsce najmniej. Sumaryczne opady średnie, takie z wielolecia, dla tego terenu to jest niecałe, czy tam około sześćset milimetrów.
wody i to jest, to jest bardzo mało, bo to znaczy, że, że raptem tylko kilkanaście, no może do, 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 do dwudziestu, w niektórych miejscach troszkę więcej, procent z tego, co spada, spływa rzekami. Cała reszta wyparowuje.
Doktor Leśny zauważa, że problem z dostępem do wody stanowi jeden z głównych czynników ograniczających popularność nawodnień rolniczych w Polsce. Praktycznie wygląda to tak.
Trzeba najpierw zdobyć pozwolenie wodnoprawne, później się postarać, żeby znaleźć źródło wody. No i później cały już etap inwestycyjny, czyli wywiercenie studni, zamontowanie pomp i zbudowanie całego rurociągu. trzysta hektarów kosztuje około gdzieś miliona złotych kosztów samych założenia całej infrastruktury pod deszczowanie. Z tym, że to jest w różnych lokalizacjach. Tutaj mamy jedną z czterech lokalizacji. Można deszczować tutaj czterdzieści pięć hektarów. Mamy deszczownie szpulowe, czyli, czyli samo działko jest rozciągane na koniec pola i, i jest po prostu ściągane przez, przez urządzenie. Natomiast są jeszcze różnego innego typu deszczownie samojezdne, które, które kręcą się w koło. Studnia jest na środku wywiercona i kręcą się w koło i to ma wtedy jakiś większy sens, nie? Tylko że akurat my nie dysponujemy takimi polami, żeby, żeby w ten, w ten model wejść.
Określenie dostępu do wody to podstawowa sprawa przy podejmowaniu inwestycji dotyczącej nawadniania. Ma wpływ na koszt i sens całego przedsięwzięcia.
Często nie trafia się w duże ujęcie wody, bo trzeba wiedzieć, że studnia, odwiert powinien dostarczać około czterdzieści metrów na godzinę wody. Natomiast w Wielkopolsce trudno jest trafić w takie miejsca, żeby taki efekt uzyskać.
A bez tego po prostu na nawadnianie nie ma szans. Pozostaje jeszcze kwestia dobrego doboru urządzeń rozlewniczych.
Przy deszczowniach typu armatka strumień wody jest dość silny, w związku z tym nadaje się na nasze potrzeby, ale niekoniecznie na uprawy warzywnicze, bo tam według mojej wiedzy wymagana jest drobna kropla, szczególnie w tych początkowych okresach wzrostu. W związku z tym każdy, kto chce wybierać rodzaj deszczowni, powinien gruntownie zapoznać się nad wymaganiami tych roślin, które zamierza deszczować. Poza tym zasięgnąć opinii już użytkowników i wtedy myślę, że właściwie dobierze.
Panowie, wiadomo, nawadnianie to woda. Jak sobie poradzić z tym, żeby znaleźć wodę w gospodarstwie?
Żeby znaleźć w gospodarstwie wodę, trzeba przede wszystkim poszukać wodę i wywiercić studnię głębinową. Bo nasz teren jest ubogi w wodę i czekamy na deszcz. Jeżeli nie ma deszczu, no to trzeba nawadniać.
Rozumiem, że oczywiście chodzi nie tylko o teren Wielkopolski, ale ujemny bilans jest w całej Polsce.
Tak, cała Polska ma ujemny bilans wodny, jeżeli chodzi o dostarczaną wodę z, z nieba, z chmur. Praktycznie cała woda, a nawet jej większa część wychodzi poza nasze granice do morza. Tutaj dlatego powstaje problem, aby zatrzymać tą wodę w Polsce do celów również rolniczych.
To w takim razie jakie maszyny wykorzystywać w takiej sytuacji?
Jeżeli już zdecydujemy się na, na metodę nawadniania, deszczowania, to musimy postarać się o zakup zestawu maszyn do tego. Po pierwsze to jest zespół pompujący, który tą wodę będzie pompował. Po drugie szpula która, z wężem, która będzie tą wodę dostarczała na pole, albo rurociągi podziemne, a po trzecie maszyny czy urządzenia nawadniające, czyli to są działka zraszające albo konsole zraszające.
Czy można powiedzieć, że któraś z maszyn jest, yy, ma największą efektywność w, w polskich realiach?
Są, są takie maszyny, które po prostu są bardzo wydajne i po prostu jeżeli nie mamy maszyn, to czekamy tylko na odpowiednią pogodę, na deszcz przede wszystkim. Głównie czekamy na deszcz.
Jeżeli chodzi o maszyny jeszcze, to biorąc wodę właśnie ze studni głębinowej, która jest bardzo zimna, to lepsze tutaj będą konsole zraszające, które dają delikatniejszą kroplę. Natomiast jeżeli będziemy brali wodę z zbiorników powierzchniowych, na przykład, a to też może być woda ze studni głębinowych, która jest do takich zbiorników retencyjnych początkowo dostarczana, to wtedy można już użyć działka zraszające, bo wtedy jest grubsza kropla i można stosować tylko cieplejszą wodę.
W Polsce największym problemem są zbyt małe opady w okresach wzrostu roślin. Nawet jak się wydaje, że jest dobrze, to często są to mylne wrażenia.
Suma opadów za maj była powyżej normy majowej, ale one były na początku. Natomiast od, od potem przez trzy tygodnie praktycznie było bez opadów. I to oczywiście w okresie maja jest bardzo dla roślin stresujące.
A stres i roślinom szkodzi, wpływając na ich niższy plon.
Nawodnienia są konieczne wtedy, kiedy mamy rok o małych opadach i to w okresach newralgicznych dla wzrostu roślin. Dla zbóż to są oczywiście okresy wiosne, wiosenne, czyli kwiecień, maj, początek czerwca. Dla roślin okopowych to będą, to będą okresy czerwiec, lipiec i jeszcze czasami sierpień.
Ekonomia nie zawsze przemawia wprost. Na tych polach stosuje się nawadnianie, dlatego że tu trwają prace nad hodowlą twórczą i zachowawczą zbóż.
Praca hodowlana często nad odmianą waha się w granicach od dziesięciu do czternastu lat. Brak plonu lub bardzo niski plon powoduje, że jest utracone dwa lata pracy hodowlanej. W naszym przypadku uważam, że są to określone pieniądze. Natomiast e, opłacalność, efektywność uprawy zbóż jarych nie jest wysoka. W związku z powyższym nie widzę celowości ekonomicznej nawadniania zbóż na dużych areałach.
W tym roku wielu rolników postanowiło jednak zaryzykować się w rzepaku jarego, a dostęp do wody to w tej uprawie podstawa.
Ja bym powiedział tak, w naszym rejonie Wielkopolski, Kujaw, no rzepak jary może ten uprawiać, co ma deszczownię. Jeśli natomiast nie ma deszczowni, nie poleciłbym, bo mamy to doświadczenie, kilka razy żeśmy próbowaliśmy i niestety jare rzepaki ze względu na brak opadów w maj, czerwiec, no uzyska się bardzo niskie plony. To są plony rzędu półtora, dwie tony. W wyjątkowych przypadkach przy zbiegu okoliczności jakichś opadów można uzyskać trochę więcej.
W części Polski deszczowanie to mieć albo nie mieć rzepaku jarego, a ten, uzyskując dobry plon przy prawdopodobnych wysokich cenach, może dać niezły dochód.
Największe efekty są w ziemniakach. U nas w dobrych warunkach pogodowych, bez nawadniania można uzyskać około trzydzieści ton plon z hektara ziemniaków. Przy deszczowaniu bez większych problemów jest to plon siedemdziesiąt ton z hektara. Czyli efekt e, skali powoduje, że ta opłacalność jest właściwa.
Bez nawadniania nie ma szans na sensowną uprawę warzywniczą. W tych uprawach to niemal konieczność. Jeśli chodzi o nawadnianie, kiedy jest ono najefektywniejsze?
O najbardziej efektywnym nawadnianiu mówimy wtedy, kiedy cała ilość, albo jej jak największa ilość jest wykorzystana przez rośliny. Unikamy wtedy zjawiska parowania, unikamy wtedy zwiewania przez wiatr. Najbardziej efektywną metodą nawadniania jest nawadnianie kropelkowe, ale o tym możemy mówić tylko w, rośliny, w uprawach trwałych. To są, jest sadownictwo. Ostatnio również nawadnianie kropelkowe stosuje się w warzywnictwie i również w ziemniakach.
To mamy metody, a kiedy nawadniać? Kiedy jest najlepsza pora na nawadnianie?
No, najlepsza pora na nawadnianie jest wtedy, gdy jest bardzo sucho i roślina potrzebuje jak najwięcej wtedy tej wody. I nawadniamy, gdy jest wysoka temperatura, ale tylko w nocy, ponieważ można poparzyć te rośliny przez Nawadnianie, gdy świeci słońce.
Kiedy najlepiej nawadniać, żeby miało to największy wpływ i było najbardziej skuteczne?
No, najlepiej nawadniać wtedy, gdy, tak jak mówiłem, jest sucho, nie? Ale i wtedy, gdy jest tej wody też w gruncie mało i nigdy nie, nie pada.
Czy będzie padać, czy też będzie świecić słońce? O tym w prognozie pogody na najbliższe dni.